Cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy łowić okonki. Typowo ilościowo, nie na jakość. Zobaczymy, jak pójdzie. Zapraszam na film. Jest. Pierwszy punkt. <laughs> Takie widzicie maluszki. W drugim rzucie. <laughs> No i już się pozbyłem ogonka. No nic to, nic to. Jest. Już jest, następny. No, praktycznie co rzut będą wychodzić chyba. Kolejny. O, zszedł. W jednym rzucie chyba cztery brania. <laughs> Jest. Czwarty. Jest i on. Jest i on. Bodaj piąty. Słuchajcie, powiem wam, że cała masa brań. W jednym przeciągnięciu po trzy, cztery. Ciężko je bardzo wciąć. Ale generalnie nic dużego. Chyba spróbuję może przerzucić się na jakiegoś bocznego troka albo Karolinę. Zobaczymy, jak te, te metody się sprawdzą. Zwykła główka daje brania, ale ciężko rybki wyciągać. Jest tu przy samych nogach. <laughs> Widzieliście? Takie, takie zbóje.
<laughs> O. Nie wiem, który to już szósty. I zobaczcie na bocznego troszkę, na małą jaskółeczkę. Uh, też się skusił. Jest. Mm, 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 mm. I zobaczcie taką małą jaskółeczkę. Dodam, że chińską z marketu. Z chińskiego marketu, a i tak się łowią. Nie żeby przynęta była zła. No ale jednak taka no mało typowa przynęta jak na nasze standardy. Niemniej ich tam już tutaj padło z osiem, dziesięć. Jest. O. Ten chyba dzisiaj największy na razie. <laughs> Jakkolwiek śmiesznie to brzmi. O. Patrzcie, że całkiem mi chyba podeszła ta jaskółka. Mm. <laughs> Zapomniałem wziąć klikacza. To byśmy chociaż wiedzieli dokładnie, ile ich tutaj padło. No ale... Kurde, widzieliście to? <laughs> Wariaty. O. I następny okonek. Dziwnie się zapiął, ale myślę, że możemy uznać tą jaskółeczkę za całkiem skuteczną. Zobaczcie, następny. Ale... Och, ty paskudo. Chciałeś mi porwać moją jaskółkę. Hop. Jaskółeczka jest spoko. Ale popróbujmy czegoś jeszcze innego.
O! Mam ulubioną larwę. Mhm. Znaczy zeżar całość. Mm. Dobra, powiem. Powiem wam, że tutaj na tym blaciku, na którym łowiłem zimą, jest tych rybek jakby mniej. Ale zobaczmy, jakie one w ogóle rozmiary mają według mojej miarki. To jest takie, no, siedemnaście centymetrów. I to jest taki <clears throat> tutaj standard. Mhm. Tak jakby z jednej formy wychodziły wszystkie. Op. Hmm. Wszystkie ten sam wymiar, niestety niezbyt duży. <clears throat> No, znaczy, że oberwały ogonek. Co za gnoje. Mhm. Hop. Jest. I poszedł. Ale siedzi znowu. Mhm, ale zeżar. Ale żeś zeżar, och. Słuchajcie, jedzą jakieś robactwo. Och. Z maksymalnego wyrzutu.
Mhm. Takie widzicie okoniaczki, nie za duże, nie za małe, ale są. Jest ich tu dużo. Można się troszeczkę, że tak powiem, odchamić. No i tak sobie, słuchajcie, łowię. To ja próbowałem innymi przynętami. W zasadzie wszystko jakoś tam lepiej bądź gorzej działa. Ale najlepiej jednak te brudne kolory, nazwijmy to. Jednak te małe okonki pewnie głównie się jakimiś larwami tutaj odżywiają. O, był przed chwilą. Więc to jest najlepsze. Próbowałem sobie offsetowymi haczykami. Spokojnie też idzie je wciąć. Choć wydaje mi się, że na zwykłym haczyku mam nieco lepszą skuteczność, ale to też nie jest jakoś dramatyczna różnica. Kurde, szarpią. <laughs> No, nie idzie ich wciąć. Powiem szczerze, po trzy, po cztery <laughs> w jednym przeciągnięciu potrafią się zdarzyć. O! Widzicie, i na sam koniec jeszcze go tu wyciąłem. No. Te, teraz jadę sobie o, takie maluszki. Teraz sobie jadę twisterkiem od Mansa Motor Oil. No zobaczcie. Na <clears throat> haczyku zwykłym to jest czwóreczka haczyk. Akurat do czeburaszki, ale też się, też się akurat, akurat do czeburaszki, ale też się sprawdza. No i tak sobie widzicie tutaj te okoneczki łowię. Objechałem tutaj większość wody. Mówię, może jakieś większe gdzieś znajdę. Ale niestety bezskuteczne to było. Nic większego się nie udało złowić. Chociaż na lodzie udało mi się tutaj takie pod dwadzieścia pięć centów jednego na pewno trafić. Wiem, że większe też tu są, ale to jest jednak yy, rzadki temat. Zobaczymy, może jeszcze coś się uda większego wyciągnąć, a jak nie, no to będę się dalej z tymi maluchami tutaj bawił. Nie wiem, ile już ich padło, myślę, że z dwadzieścia to lekko, albo i trzydzieści. Niestety nie mam tego klikera, no, błąd mój strategiczny, no ale cóż. No i co? Ja łowię dalej. <clears throat> O kur, co było dobre, już wyciągałem przynętę. O, w tym momencie się tutaj <laughs> zameldował. <clears throat> I właśnie tak to wygląda. Żeby te większe trochę chciały brać, no. Mm. Tutaj takie maluchy. O! Ten będzie miał blisko dwudziestu centymetrów chyba. Jeden z większych. Ale wszystkie takie chudzielce z buja. Ale tak są między piętnaście, słuchajcie, a, a osiemnaście w większości, jeśli chodzi o rozmiar. Czyli, że dość małe. Ale można chociaż poćwiczyć sobie refleks <laughs> na zacięciu. Oho. Mamy dzisiaj największego okonia. Największy okonek dnia. O, zobaczcie. Tutaj tak pod słońce nieładnie świeci. Ile on w ogóle ma? Tak z ciekawości. Okej. No zobaczcie. Ten już ma, ten już ma dwadzieścia centów. <coughs> Największy dzisiaj. Jest. No zobaczcie, znowu. Znowu taki lekko fajniejszy. O. Czyli te lepsze tutaj polują na te lepsze polują na drobnicę. Tutaj u stóp mam całe statko takich maluszków. Chyba słonecznicy. Mm. O, i zobaczcie, niby nieduży, ale te dwie dyszki lekko ma. O.
Dzisiaj chyba najmniejszy, ale najładniej ubarwiony. Znowu trochę lepszy. Trochę lepszy. Puść. Okej. Okay. Niestety ten dość głęboko połknął, nie wiem, czy przeżyje. Słuchajcie, tutaj przy samiutkim brzegu namierzyłem całe statko maleńkich słonecznic, takie myślę po pięć centymetrów mają. No i pilnują ich tu dookoła okonki. I to nawet te kapkę większe, takie dwadzieścia, dwadzieścia jeden centymetrów. <laughs> Także teraz popróbowałem sobie je łowić. Tak, żeby do tych słonecznic się upodobnić, to taki twisterek o, z brokacikiem. No i biją w niego, i biją w niego, ale tu bardziej po bokach. Środkiem trochę mniej, ale też się zdarzały. Zobaczę jeszcze, słuchajcie, tam w tamtą stronę na zupełnie płytką część. Czy tam może się też jakaś drobniczka nie wygrzewa i czy większe okonki nie poszły w tamtą stronę również. Takiego dużego robala zeżarł. Ach, taki maluch <laughs> takiego dużego zjadł. Uff, znaczy duży, no. Jak dla niego był duży. A u mnie cały czas ten sam rozmiar. Mm. Ale powiem wam, że tu łykają jak, jak porąbane. Ajajajajaj. O. Słuchajcie, <clears throat> ja już będę się musiał zwijać powolutku, czas się kończy. Jak, widzi-, jak widzieliście, cały czas biorą. No ale co, no nic dużego, same takie maluchy, dwadzieścia bodaj centymetrów był największy, patrzcie, jeszcze się jeden tutaj trafił. Zabłąkaniec. No mam nadzieję, że ten filmik wam się podobał. Pamiętajcie o lajkach, <clears throat> komentarzach, no i subskrypcji, jeśli chcecie być na bieżąco. Do zobaczenia. Cześć.